Idziemy na grzyby w Szwajcarii. Ogólnie ja tam mieszkam. A pokażę wam, gdzie mam las. Tutaj. Ale zanim to trzeba sprawdzić prawo. Jak w każdej dziedzinie Szwajcarii tutaj wszystko podlega prawu i każdy kanton, tak jak województwo w Polsce, ma swoje prawa i na temat grzybobrania tak samo. Na przykład w moim kantonie jest limit do 3 kg na osobę dziennie zbierania, w innym kantonie jest 1,5, a w innym nie ma limitów. Jest mnóstwo wyjątków, porozmawiajmy trochę o tym, zanim wybierzemy się na grzyby, aby nie dostać mandatu. Zapraszam. W moim kantonie nie ma limitów co do dnia lub godziny zbierania grzybów, ale na przykład w kantonie Fribourg od godziny 20 do 7 rano nie wolno zbierać grzybów. No i to ma uzasadnienie dlatego, żeby nie płoszyć zwierzyny. W kantonie Zurych jest takie coś, że każdego dnia miesiąca od 1 do 10 nie wolno zbierać grzybów. No i to też prawdopodobnie ma na temat rozmnażania grzybów, więc każde prawo ma jakieś swoje uzasadnienie. A, zapomniałem, jeszcze ważna kwestia. Zauważyłem, że prawo też nakazuje, aby zbierać dojrzałe grzyby, a nie młode, te najsmaczniejsze, więc też na to trzeba uważać. Zobaczcie, jak tu ładnie wygląda i jak tu jest pokoszone ładnie tutaj po bokach, nie? Nie ma co tamto. Też dbają o las. Rozmawiajmy o tym, czy wszystkie grzyby można zbierać. Tak, ogólnie są na zasadę ten limit dotyczy wszystkich grzybów, tylko na przykład w niektórych kantonach można zbierać kurki tam do 1,5 kg czy do 2,5 kg, więc też na to trzeba zwrócić uwagę. I żeby nie było, są niektóre kantony, w których ograniczają ilość osób, które razem mogą zbierać grzyby i to jest do 3 osób i rodzina się nie wlicza, czyli rodzina może zbierać w 4 czy 5 osobowej grupie. Ja wam jeszcze pokażę mapkę, ponieważ przy każdej gminie powinien działać taki punkt, gdzie można sprawdzić, czy grzyby są jadalne, czy niejadalne. I to też trzeba za to płacić. Nie każdy za to płaci, ponieważ niektóre gminy robią tak, że mieszkańcy danej gminy są bezpłatne, można sprawdzić, a osoby poza gminy płacą chyba 5 franków za sprawdzenie grzybów, więc to nie jest dużo, a warto sprawdzić. Wiecie, co najbardziej mi się podoba w szwajcarskich lasach? Zaraz wam pokażę. Poczekajcie, poczekajcie, już dochodzimy i patrzcie, nie? To. Tak to wygląda ładnie. Domy z drewna, które można wynająć. I to nie drogi koszt, bo tam 150 franków za dobę, czy nawet czasami mniej, czasami więcej. Dla mieszkańców zawsze jest mniej. I tak to wygląda.
No ta folia brzydko przeszła, no ona tak średnio wygląda, ale ogólnie domek jest super, nie? Tutaj w środku las jest, zobaczcie. Tutaj coś zakryli, fontannę pewnie. Dobra, ja idę się napić wody, bo mi się bardzo, bardzo chce się pić. Zapomniałem, a wiecie, że w Szwajcarii można pić wodę z takich źródełek. Dobra, napojony człowiek może dalej iść szukać grzybów, których pewnie nic nie znajdę. Widzę same psiuny, nie? Zobaczcie. Ja nie wiem, czy ja mam pecha, czy co. No ale tutaj nie ma jakichś jadalnych grzybów na razie. Studzienka to jest. Dobra, idziemy dalej. Chodźcie zobaczyć, pełno jest karmików, nie? Tutaj. Zobaczcie, ile grzybów mam, ale to nie są jadalne niestety. Znaczy, może są jadalne, ale no nie wiem. Pełno tutaj jest. Może coś tutaj poszukamy, przejdziemy się i ogólnie jest ciemno teraz. Jest godzina 7:40, ale w Szwajcarii około półtorej godziny później słońce wstaje niż w Polsce, więc no niestety. O, to chyba jest jadalny, czy nie jest jadalny grzyb, zobaczcie. W Szwajcarii ogólnie bardzo dużo ludzi jeździ na koniach i można spotkać odchody konia, a powiem wam, że po psie trzeba sprzątać, a po koniu nie. I nawet na ścieżkach takich, gdzie dużo ludzi chodzi lub na asfaltowych drogach. Też dużo Szwajcarów chodzi z pieskami na spacer i wiecie, różne zabawki pozostają w lesie, nie? Zobaczcie tutaj, więc to nie jest tak pięknie, że wszystko jest czysto, nie? Więc trzeba też sprzątać po sobie, po pieskach. Tą drogą można do mnie dojechać. Tu jest droga główna. No i zobaczcie, następny śmieć, nie? Więc mówienie, że w Szwajcarii jest czysto, no to bym tutaj polemizował, nie? Zobaczcie, następnie. Tutaj też są śmieci, nie? Tam też są śmieci. Nie wiem jak wam, ale mi się bardzo podobają lasy w Szwajcarii. Że są bardzo dobre drogi tutaj, ładne ścieżki do chodzenia. I ogólnie jest bardzo duża bioróżnorodność i nie ma takich monokultur, nie?
Zobaczcie, to wszystko ogólnie są lasy prywatne. I są też takie ścieżki porobione, żeby przechodzić, bo ta droga prowadzi, tak robi takie kółko, nie? I z tej drogi nie można wyjść. No ale są też ścieżki takie mniejsze, gdzie można sobie przejść na inną drogę, inny szlak. Dobra, na razie mamy tylko grzyby niejadalne. To są purchawki prawdopodobnie. Tutaj dalej pójdziemy, może coś będzie. Tutaj też są raczej grzyby niejadalne. Zaraz sprawdzimy dalej, nie? No niestety tu jeszcze nic nie ma. Zobaczcie, ktoś już tutaj chodził, nie? Już grzyby poprzewalane, więc pewnie tutaj nic nie ma i trzeba iść dalej szukać. Albo i nie. Zobaczcie, co tutaj jest. Ale niestety nie, niedobre. No, trzeba się rozejrzeć. Może coś będzie. Dobra, idziemy do cywilizacji. Nie, tak naprawdę tylko chciałbym wam pokazać jedną rzecz. Ale zobaczcie, jak wygląda taka wioska w Szwajcarii. Zobaczcie, jak domy wyglądają. O, słychać z oddali brzęk dzwonków od krów. A chciałbym wam pokazać taką miejscówkę, co tutaj jest. Ona jeszcze pewnie nie jest do końca zrobiona, dopiero to wszystko zarasta, bo to tak nie tak dawno to zrobili. Zobaczcie, jak tu ładnie. Ja tu w maju będę przychodził i słuchał rechot żab. A zobaczcie, bo tutaj jaka melioracja tutaj jest. Tutaj z rury spada woda. Tutaj tak samo ze strumyka. I tutaj jest ograniczenie. A tutaj jest, tutaj żeby śmieci nie wpadały, a tutaj jest zawór przelewowy.
A z drugiej strony tak wygląda. Dobra, mam jakieś grzyby, ale na razie ich nie zbieram. Bo to są opieńki, nie? Zobaczcie, to są opieńki, jest ich trochę, ale nie tak dużo, nie? Więc nie opłaca się zbierać. Zaraz wchodzę do lasu głęboko, sprawdzimy. No zobaczcie. Dalej idziemy. Co widzimy? Oho. Budkę spotkaliśmy, ale ona już jest stara, nie? Dla ptaków. Idziemy dalej szukać, czy coś znajdziemy. Dobra, tu wygląda atrakcyjny teren dla grzybków. No wiadomo, są grzyby, które są niejadalne, a tych jadalnych jest mało. Dlaczego? Szukamy. No ale ile ich jest, tych niejadalnych? Cała masa, nie? Znaczy nie wiem, może są jadalne, ale ja ich nie zbieram, bo nie znam, nie? Chciałem wam powiedzieć, że te wszystkie drogi są nie dla aut, nie? Tylko mogą leśni czy pracownicy leśni. No ale niestety w Szwajcarii też zdarzają się osoby, które po prostu przyjeżdżają na grzyby i wjeżdżają w środek lasu. Zobaczcie, co tu mamy. Fotopułapki. Dobra, idziemy. Zobaczcie, jedna fotopułapka, druga fotopułapka. Dlatego tutaj są fotopułapki, ponieważ występuje tutaj wilk i chcą sprawdzić występowanie wilka. Z tamtej strony nie było kartki, ale z tej jest kartka, zobaczcie, nie? Tu już jest kartka. Dobra, ja tutaj widzę grzyby. No ale oczywiście to są niejadalne grzyby. No przecież jakby były jadalne, to by Damian już by jadł je, nie? Niestety, idziemy dalej szukać. Dobra, na temat dróg nieprzejezdnych tutaj, to ten pniak, pień tutaj leży już ponad dobry miesiąc, nie? Więc nikogo nie interesuje to. Ja wiem, że teraz tak nieatrakcyjnie to wygląda, ale zobaczcie. Tu płynie strumyk sobie z wodą. Zobaczcie. Tu mamy odnowienia naturalne jodły. I to dużo. Tam u góry są świerki. Więc naprawdę pięknie to wygląda to wszystko. Zobaczcie, co tutaj mamy. Zakaz wejścia, Holzschlag. Ale my sobie sprawdzimy, co jest w środku, nie? Jest niedziela, dzisiaj nikt nie pracuje, więc możemy sobie posprawdzać, jak wygląda pozyskanie drewna w Szwajcarii. Zobaczcie, tu wszystko harwesterem robili, nie?
Pieńki. Idziemy zobaczyć. Zaraz pniaki sprawdzimy, jak oni obcinają drzewa, nie? Chodźcie, idziemy, idziemy. Zaraz sprawdzimy później maszynę, ale no bo to świeże, to nie tak dawno oni chyba podejrzewam, że w tym tygodniu wszystko robili. No tutaj wiadomo, że harwesterem obcięli, ale tutaj nie. Zobaczcie. Tutaj pniaczek, nie, pniaczek, no jest poprawnie obcięty, jak najbardziej. No naprawdę poprawnie, bardzo poprawnie. Więc dobra firma tutaj robi, nie ma co tamto. Tylko zaraz sprawdzimy, jakie oni mają maszyny. Ale naprawdę oni się... Powiem wam, jak ja bym tak obcinał, bo ja pracowałem w Szwajcarii w lesie, jakby ja bym tak obcinał, to byśmy my na chleb nie zarobili. Albo może to są uczniowie tutaj, albo coś. Bo zobaczcie, te odnogi ładnie to czyszczą, nie? I obcinają. W Szwajcarii jest takie coś, w Polsce tego nie ma, nie? Że oni ten zawias, tak? To się zawias nazywa. Oni tak to ścinają, nie? Dobra, teraz trochę poopowiadam wam. Oczywiście ja nic nie wiem, ale co tam wiem, to opowiem wam. Zobaczcie, nie? W Szwajcarii, no ogólnie jak jest pozyskanie, to zostawiają tak zwane najlepsze drzewa, tak zwany kandydat. I tak odstęp od jednego do drugiego drzewa powinien wynosić 9-11 metrów, nie? Po to, żeby później odnowienie naturalne było. No zobaczcie tutaj. Wszędzie są odstępy ładne, tak żeby światło dochodziło i też żeby dochodziło nieostre światło, nie? Zobaczcie, bo tutaj już wszędzie jest odnowienie naturalne. Tego też tak nie widać. Ale tutaj jodło już mamy odnowienie naturalne. Tam jest drugie. Pewnie jak trochę się dostanie światła, to będzie piękne odnowienie naturalne, nie? Teraz idziemy szukać jakim sprzętem. Zobaczcie, żabę też mamy tutaj. Co tam, żabko? Jak ucieka. Dobra, idziemy szukać sprzętu. A i ogólnie, no zobaczcie, tutaj jest faul. No i zazwyczaj obcina się na 1,5-2 metry, nie? Jak metr to jak mały faul jest, a jak duży to na 2 metry, nie? I idziemy dalej. Zobaczcie, tutaj też po drugiej stronie też będą, ale podejrzewam, że tutaj jest inny właściciel lasu, nie? Tutaj wszystko pozaznaczone do wycinki.
Dobra, tu trochę lepiej to wygląda. Zobaczcie, 9-11 metrów między odstępami. No i zostawione są. Ale tutaj jest dwójka tak zwana. Ale ona jest zostawiona dlatego, żeby cień robiła i ona później tam za 5-10 lat zostanie wycięta, nie? Tutaj dwójka to. Więc dlatego. Zobaczcie, jak tutaj wycięte drzewo jest. No i ogólnie wam powiem, że jak mamy tutaj właśnie jeden świerka, czy nie, to jest jodła, to trzeba naprawdę dobrze ścinać dokładnie, nie? Tu nie ma miejsca na pomyłki, nie? Zobaczcie, bo tu bardzo mało miejsca jest. Musisz dokładnie tam trafić. Wszędzie tu obok są drzewa inne. I zobaczcie, jak jest faul, nie? To, ale jest nieduży, no to się obcina na 1 metr. To jest na hackholz do wyrzucenia. No i zobaczcie, tam druga część jest zdrowa, nie? A mam pytanie do was. Wiecie, co to jest za gatunek? Tu. Co to jest za gatunek drzewa? I sprawdźcie po korze, bo możecie trochę pomylić. Taka kora. No tutaj ładnie będzie wyglądało, nie? Zobaczcie. Pojedyncze drzewa stoją, kandydaty. Tutaj ogólnie zachowany mniejszy odstęp, ale to aż tak nie robi dużej różnicy. Ważne, żeby tak do 9-11 metrów został odstęp, nie? Zobaczcie, nie? Kępa odnowienia naturalnego. Więc no naprawdę firma, która tutaj robi, to robi profesjonalnie. Tutaj nie ma miejsca na pośpiech i wszystko dokładnie tak, jak powinno. Zero uszkodzonych pnin. No, wygląda to naprawdę pięknie. Zobaczcie, ogólnie jest w Szwajcarii zakaz tutaj chodzenia. Zobaczcie, tam dalej jest znak, billboard, ale ludzie i tak chodzą, nie? Więc ja wam powiem, ja wam coś powiem zaraz.
Ogólnie ja pracowałem kilka lat w Szwajcarii w lesie i z tymi ludźmi, nie? Tutaj mieszkańcami Szwajcarii to jest naprawdę bardzo ciężko, nie? Ponieważ oni nie zwracają na to uwagi. W tygodniu tak samo chodzą ci po tym lesie, spacerują. Pomimo, że są zakazy, ja wam zaraz pokażę ten billboard, to i tak ludzie wchodzą. Ile razy była sytuacja, że my obalamy, a tutaj ludzie sobie przychodzą, nie? Pomimo, że widzieli, to i nadal oni są bardzo zainteresowani tym, co tutaj się dzieje, nie? Więc... No ale jest tutaj harvester, zaraz wam pokażę, jakim harvesterem tutaj tną. No tutaj. Tutaj mamy dęba. No taki, powiem, że nie za atrakcyjny. Dobra, idę. Patrzcie, mamy harvestera. Tutaj ten billboard, a tam nie tak ten, to szli ludzie, nie? Więc zobaczcie. Takim harvesterem tną tutaj. Czekajcie, muszę wam tak pokazać z daleka. O, takim harvesterem. To jest ekolog. My mieliśmy podobnego ekologa, to był chyba 450D. To jest chyba szwedzka firma. Ona się połączyła, nie? Więc no nawet okej, ten harvester jest, nie? Zobaczcie, jakie ma gąsienice tutaj, nie? Czekajcie, grzybów nie zebrałem jeszcze. Aż tak, może ślimaki zacznę zbierać, to też jest jakieś jedzenie, nie? Trzeba myśleć, trzeba działać. Dobra, idziemy dalej. Dobra, mam następną roślinę, którą można jeść. Grzybów nie będzie niestety. Ale zobaczcie, nie? To można niby jeść. To, co się rozrzuca. Dobra, ja jem. Powiem wam, że grzybów i tak nie znajdę, nie? <laughs> Ogólnie ja jeszcze was zapraszam na grupę Polacy w Szwajcarii Grzybiarze, Grzybobranie, ponieważ tam możecie sprawdzić, może ktoś się wybiera i możecie z kimś się umówić na grzyby, nie? Bo jak samemu pójdziecie, tak jak ja, nie ogarniając gdzie co jest, no to powiem wam, że ciężko coś znaleźć.